Bardzo chciałem, żeby ten film z wnioskami i podsumowaniem znowu pojawił się przed relacją na szybko, zanim jeszcze kurz po Robinsonadzie nie opadł. A dlaczego w ten sposób? To powiem Wam w dalszej części filmu. Ma to związek z pewnymi zarzutami do tej imprezy. Robinsonada, ultramaraton rowerowy, dwie trasy, pomarańczowa, czyli długa około 500 km, zielona, czyli krótka około 250 km. Format imprezy od samego początku nastawiony na przygodę, eksplorację, turystykę, bez jakiejś tam spiny i takiego trochę na siłę wyszukiwania, wymyślania tej formuły samowystarczalności, więc można było na przykład rezerwować sobie noclegi jeszcze przed startem. Och, ile ja bym dał wczoraj za taką drzemkę. Spaliśmy nocą w burzy, w lesie, pod amboną myśliwską, a potem na jakiejś wsi jeszcze 20 km przed metą na jakiejś ławce, bo usypialiśmy na rowerach, a tu jest tak wygodnie i ciepło, i sucho. Trasa. Trasa w większości była łatwa, przejezdna, było mnóstwo asfaltów, szutrów, ścieżek leśnych, typowe dla województwa kujawsko-pomorskiego widoki, krajobrazy. Natomiast zarzuty co do piachu. Tak, piach był. Było go dużo? Było go sporo. Był trudny do przejechania. Dla mnie był bardzo trudny do przejechania, zwłaszcza w nocy, po burzy, kiedy zrobiło się z tego błoto, które totalnie obkleiło nam rowery. Nie byliśmy w stanie praktycznie jechać, ponieważ był obklejony no już nie tylko napęd, ale to błoto wchodziło tam między widełki. Praktycznie pozbyłem się hamulców. Moje hamulce nie istnieją. Oficjalnie na 256 km udało mi się zjechać całkowicie klocki hamulcowe od piachu, który trze. Klocki żywiczne. Poprzedni komplet identyczny starczył mi na 4000 km. Wymieniłem specjalnie na ten wyścig, chociaż rower mam prawdopodobnie do remontu. Piach jest wszędzie. Zmierzę stan zużycia łańcucha. Łańcuch jest przerdzewiały, piach wszedł wszędzie, przednich hamulców nie mam, tarcze uszkodzone, w łożyskach słyszę zgrzyt. Będę to wszystko rozbierał, czyścił, sprawdzał, w jakim stanie jest mój rower. Jeśli chodzi o warunki, to to był stanowczo najtrudniejszy wyścig, najtrudniejsza wyprawa, w jakiej do tej pory brałem udział. Jak wygodnie. Co do zarzutów, które pojawiały się w internecie, co do poprzednich edycji, zarzutów, które pojawiały się również tym razem na mecie, co do piachu, że było za dużo piachu. No słuchajcie, jesteśmy w województwie kujawsko-pomorskim. Te lasy, które tu widzicie, To wszystko to są wydmy polodowcowe. Tutaj kiedyś był lodowiec, który naniósł warstwy piachu. Na tym rośnie głównie sosna. No akurat nie tutaj, bo jesteśmy w parku. I piachy tutaj występują, więc narzekanie na województwo kujawsko-pomorskie i na trasy tutaj, że jest tu piach. Tak, jest tu piach, trzeba tu mocno w lasach walczyć z piachem. Było to spodziewane i naprawdę moim zdaniem trudno jest tutaj wyznaczyć trasę w jakiś inny sposób, w taki sposób, żeby były same jakieś piękne szuterki, jak w górach czy gdzieś indziej, bo po prostu taki jest charakter tego terenu. Jak zobaczycie na relacji, ja sam <laughs> zaczynam tam na to narzekać, włącza mi się narzekactwo, że mam dość, że mi się to nie podoba, no bo jazda przez taki piach no nie sprawia mi przyjemności. Ja lubię, jak te kilometry znikają, jeżeli to są trudne warunki, trudne podjazdy, trudna jest pogoda, trudne warunki techniczne, ale te kilometry znikają, to jest to dla mnie przyjemne. Ale kiedy ja przez 15 kilometrów mielę w tym piachu, prowadzę przez ten piach, nie jest to typ trasy, który sprawiałby mi przyjemność, ale tak jak mówię, to nie jest zarzut do organizatora i nie powinien być, dlatego że tak po prostu tutaj <laughs> wygląda teren i taka jest specyfika tego rajdu i terenów, na których się znajdujemy. No były fragmenty deprymujące, typu widać, że idzie ścieżka przez las przejezdna, a trasa skręca w bok pod górę w piach akurat, który tam jest. Tak samo pod sam koniec, zamiast już poprowadzić przez Toruń, to jeszcze udało się organizatorowi znaleźć jakieś fragmenty z kopnym, sypkim piachem. Natomiast czy tego piachu było za dużo? No było to męczące, ale w porównaniu procentowo do całej trasy to się tak może wydawać, że jego było dużo, bo przez ten piach jedzie się długo, ale procentowo to były tylko fragmenty jakiejś trasy. Natomiast no były fragmenty trudne, na przykład przed Golubiem Dobrzyniem w nocy, co my tam przeżyliśmy, kiedy spadł deszcz, zrobiła się burza, z tego piachu <laughs> zrobiło się błoto. Organizacja moim zdaniem była fantastyczna. No dobra, powiedzmy sobie szczerze, ile ja przejechałem tego typu imprez, żeby porównywać, więc może, nie wiem, nie wypada mi w jakiś sposób o tym mówić, no ale było wszystko, co było potrzebne. Był posiłek regeneracyjny na mecie, było piwo bezalkoholowe, były dosyć bogate pakiety startowe, do tego mnóstwo sponsorów, nagród, losowanie nagród, zwycięzca Radek Gołębiewski wygrał rower, ale tych nagród naprawdę było tam dużo, pyszne jedzonko na mecie, wszystko tip-top. Start i meta były na terenie uczelni i organizator zadbał o to, żeby było gdzie zostawić samochód. Były dostępne ogromne parkingi uczelniane, gdzie jak ktoś chciał jechać 2 czy 3 dni, mógł sobie tam zostawić samochód. Zadbał też o to, żeby było gdzie się <laughs> przespać po powrocie. Jakieś łóżka dmuchane, namiot do spania, tego typu rzeczy do regeneracji, gdyby ktoś był padnięty, więc no naprawdę Jeden zgrzyt organizacyjny się pojawił i to był pit stop, ponieważ w okolicach 150-160 km miał być pit stop otwierany wprawdzie z prywatnej, że tak powiem, inicjatywy. Pit stop się nie otworzył. Ludzie dojechali na miejsce, byli strasznie zawiedzieni, nie było noclegów, nie było jedzenia, picia, tego typu obiecanych rzeczy. No ale obok zaraz był sklep, zrobiliśmy sobie niezłą tam imprezkę, <laughs> kilkanaście osób pod tym sklepem, imprezkę w cudzysłowie oczywiście, bo to było tam kimanie na chodniku, picie wody, napojów izotonicznych i dożywianie się tego typu rzeczy i decydowanie, co zrobić dalej. No ale to jest właśnie forma ultramaratonu przygodowego, tak? To miała być przede wszystkim przygoda i to, że jakiś tam pit stop się nie otworzył, obok był sklep czynny, no to nie był żaden problem. Ze swojego startu jestem bardzo zadowolony. Udało mi się zrobić życiówkę 256 km w ciężkich warunkach, dwie burze, błoto, które zrobiło się z piachu. W takich warunkach 256 km jechane dzień i noc. Wam imprezę mocno polecam, natomiast ja drugi raz raczej bym jej nie pojechał, dlatego że tak jak mówię, ja mam podobne trasy tutaj w mojej okolicy, więc czułem się po prostu, jakbym jechał tutaj w okolicy mojej. Nie miałem takiej radości z jazdy, motywacji z odkrywania tego, co jest zaraz za rogiem, z jakichś nowych, nowych widoków. Nie czułem takiej radości z pokonywania tych kilometrów. No te piaszczyste odcinki również w jakiś tam sposób mnie deprymowały, zniechęcały, narzekałem na nie, chociaż tak jak mówię, nie przesadzajmy z tym piachem, bo to była mniejszość trasy. Natomiast teraz jadę szybko do domu montować dla Was materiały z Robinsonady, ale też drugą część z Grawmagedonu. Natomiast mam dla Was jeszcze jedną niespodziankę, więc nie wiem, kiedy te materiały się pojawią, kiedy te filmy zostaną opublikowane, dlatego że za tydzień wyjeżdżam w zupełnie inne miejsce. Prawdopodobnie, nie obiecuję Wam, ale prawdopodobnie wezmę ze sobą rower i pokażę Wam petardę, ale to taką petardę, jakiej się totalnie nie spodziewaliście, w przepięknej scenerii, w przepięknym miejscu. Jeżeli to dojdzie do skutku, dam Wam znać. Jechałem dużo lżej oczywiście, bo jechałem tylko jeden dzień. Planowałem ewentualnie jeden nocleg, więc nie ma tutaj przedniej torby z rzeczami na kwaterę do zabrania tego wszystkiego. Dużo mniejszy zapas elektroniki, bez ładowarek, całego tamtego sprzętu ciężkiego, którego widzieliście. Jedynie zapasowe ogniwa do latarki, tak żeby mógł jechać całą noc, czyli miałem chyba 6 tych ogniw, każdy na około 2,5 godziny świecenia. Doszła jedna nowość, która jak się okazało bardzo mi się przydała. Bardzo lekkie, zwijane spodnie przeciwdeszczowe dla biegaczy. Spodnie rowerowe, wszystkie, które widziałem, tego typu przeciwdeszczowe były ciężkie, wielkie, nie zwijało się to, jakieś szerokie nogawki w ogóle tutaj odstające, zahaczające, nieważne.
Lekkie spodnie dla biegaczy. W ulewę, która mnie złapała, byłem naprawdę wdzięczny sobie, że miałem coś takiego, a myślałem, że tego w ogóle nie użyję. To całe dosyć nietypowe <laughs> wyposażenie tego roweru, czyli ten nietypowe chwyty, paśniki, dwie małe torby cepaka i tą trochę nietypową tylną torbę podsiodłową z takim stelażem. To wszystko Wam opisuję w moim filmie z wnioskami z Gravmageddonu, więc tam sobie zajrzyjcie. Nie ma sensu, <laughs> żebym to Wam tutaj powtarzał, ale bardzo Wam polecam, kto nie oglądał tego mojego filmu, zobaczyć, dlaczego w ten sposób i jak takie rozwiązania się sprawdzają.